Sponsorem prognozy pogody jest Stowarzyszenie ElblągEuropa, organizator Elbląskiego Święta Chleba.
Marzena Kawa, dzień dobry. Elbląg to miasto od 2 dni pachnie chlebem, bo właśnie odbywa się tu jarmark i elbląskie święto chleba. Do jutra będzie można skosztować tego, co w polskiej kuchni najlepszego, najlepsze, ale nie tylko, także poznać bardzo ciekawą, niezwykłą historię tego miasta. Sięga ona 777 lat. 1237 rok to początek istnienia miasta Elbląga. O tej wspaniałej, bogatej historii już za chwilę. Najpierw spójrzmy na niebo. Na razie pogoda nam dopisuje. Północny zachód Warmii pod chmurami, ale przebija się także słońce. Dziś tego słońca będzie bardzo niewiele. Nad Polską przesuwają się fronty atmosferyczne, jest niż. W wielu miejscach będzie przelotnie padać deszcz, mogą pojawiać się także burze, ale temperaturę mamy letnią, idealną na koniec wakacji, do 25 stopni na Śląsku, w głębi kraju 21-23 stopni, tylko na Suwalszczyźnie, na Podlasiu, gdzie więcej chmur. Także chłodniej, bo 18 stopni. Noc cały czas jeszcze z przelotnymi opadami deszczu, a także na wschodzie z zanikającymi burzami. Temperatura tej nocy sięgnie 10, maksymalnie 15 stopni. Najcieplej będzie w regionach centralnych. Jutro ciąg dalszy tej samej gwałtownej pogody z dużą ilością chmur, a także, uwaga, ostrzegamy, z gwałtownymi burzami. A ze mną gość, pan Mirosław Marcinkowski, Muzeum Archeologiczno-Historyczne Miasta Elbląga. Wykopaliska trwają do dnia dzisiejszego. Czy są dowody? Właściwie jest pewnie mnóstwo dowodów na to, że mieszkańcy tego miasta od zawsze zajmowali się handlem.
Dowodów jest rzeczywiście mnóstwo, tak jak pani mówiła. Elbląg od samego początku był miastem portowym, prowadzącym handel praktycznie z całą Europą. Przez cały XIII i XIV wiek było to miasto, które zaopatrywało właściwie wszystkie towary całe państwo zakonne. Tutaj przypływały wszelkie dostawy, tu przypływali krzyżowcy. A samo miasto również bogaciło się przede wszystkim na handlu tym dalekosiężnym. W Elblągu mamy tego potwierdzenia. To są chociażby odkrycia jedwabi z XIII wieku pochodzące z nadmorza Śródziemnego, wełny angielskiej, naczyń z całej właściwie Europy, z Niemiec, z Holandii. W XV wieku nawet mamy naczynia hiszpańskie, ale tym jednym takim z najciekawszych chyba znalezisk mówiących o tym szerokim handlu jest znalezisko gałki muszkatołowej, najstarsze w Europie, z połowy XIII Wieku. Więc to miasto rzeczywiście rozwijało się i kwitło na handlu. Tu, gdzie jesteśmy na ulicy Stary Rynek, to było miejsce, gdzie się odbywał handel ten taki codzienny, wyrobami miejscowych rzemieślników, chlebem. Każdy odcinek Starego Rynku miał specjalizację jakby w handlu. Był tak zwany targ chlebowy, targ sienny. Z kolei nad rzeką odbywał się ten handel masowy, ten ze statków, które przypływały, jak również handel rybami, który trwał nieprzerwanie aż do 1945 roku.
To wszystko możemy zobaczyć w muzeum, te wszystkie eksponaty możemy zobaczyć w Muzeum Archeologiczno-Historycznym, a przyjeżdżając do Elbląga możemy, właściwie powinniśmy wejść na bramę targową, którą Państwo widzą tuż za nami w tle.
I tak, jest to jedyne miejsce pozostałości ze średniowiecznych fortyfikacji miejskich, które datowane jest na XIV wiek. Jedno z najstarszych w ogóle budynków, które się do dzisiaj zachował w Elblągu, oprócz katedry dawniej kościoła Świętego Mikołaja, Galerii L, która była kiedyś klasztorem dominikańskim.
Katedra Świętego Mikołaja to też unikat, jeśli chodzi o budowle sakralne.
Jest to unikat, jeden z najstarszych kościołów. Jego budowa rozpoczęła się już w XIII wieku, z tym, że jego losy były burzliwe. Kościół się kilkakrotnie palił, był niszczony, więc ta sylwetka nie do końca odpowiada tej wielkości, którą on tak naprawdę kiedyś miał, ten kościół.
Jednym słowem, w Elblągu, jak w żadnym chyba z innych miast naszego kraju, to właściwie idealne miejsce na to, żeby odbywało się tutaj święto chleba, dlatego że tradycje kupieckie tego miasta sięgają blisko 800 lat. Zatem przyjeżdżali tutaj kupcy. Ja mam nadzieję, że również wiele osób przyjedzie także jutro, bo do jutra to będzie trwało. Przypomnę, Elbląskie Święto Chleba. Serdecznie Państwa zapraszamy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia niebawem.
Sponsorem prognozy pogody jest Stowarzyszenie ElblagEuropa, organizator Elbląskiego Święta Chleba.